Dawno, dawno temu, w odległej krainie miodem i mlekiem płynącej... Tak, tak, chcielibyście. <laughs> Ha, ha, ha. To nie ta bajka. Wszyscy doskonale wiemy, co to za miejsce. Przez jednych lubiane bardziej, przez innych mniej. Dla jednych intelektualny raj, dla drugich zakład karny. Ci drudzy właśnie zdają się mieć przewagę liczebną, czemu trudno się dziwić. Dla większości z was życie tutaj to koszmar. Rządy nowoczesnych technologii i wszechobecna inwigilacja. Wielogodzinne dyżury, u niektórych trwające przez kilka tygodni. Grabienie liści, noszenie ławek. Ten dreszcz emocji przed wejściem. Zobaczy, nie zobaczy. Jest tam jeszcze, czy już nie? Wprawione oko się nie myli. Tego nie oszukasz. Spodziewany, ale jednak wciąż zaskakujący wzrost adrenaliny pod pracownią biologiczną. O technologii gastronomicznej nie wspominając. Coś niewyobrażalnego. Dzwonek podobny szkolnemu internetowi. Raz jest, raz go nie ma. A udręka szukania miejsca do zaparkowania? Tylko nielicznym się to udaje. Takie jest jednak życie. W obliczu tych wszystkich zalet nie wyobrażacie sobie, jak magiczne potrafi być to miejsce. Nie wierzycie?
Yes, I got plenty of nothing, and nothing's plenty for me. Oh, got no car, got no mule, got no misery. The folks with plenty of nothing got a lock on the door. Oh, afraid somebody's going to rob 'em while they're out making more. What for?
Buuu.
Cześć dziewczynko. Lubisz kiełbasę? Jestem jak wiatr, który przewiewa komory twojego serca. Po burzy zawsze wychodzi słońce. Witam w progach naszej szkoły. Zapraszam. Alicjo, czekam na ciebie.
Pan lew był raz chory i leżał w łóżeczku, więc przyszedł pan doktor. Jak się masz, koteczku? Niedobrze, lecz teraz na obiad jest pora, rzekł lew rozżalony i pożarł doktora.
You know how I feel. Breeze drifting on by. You know how I feel.
A ty to kto?
Oczy, usta, uszy, nos. Wszystko ma. Wyprostuj się. Wciągnij brzuch. Kiecka do góry.
Fish in the sea, you know how I feel.
Nogi krzywe, buty brudne, stopy? Okropność. Ślicznie, kochanie. Dygnij.
Rivers running free, you know how I feel.
Nie tak, z gracją. Poćwicz i się nadasz.
Blossom on the tree, you know how I feel.
Jeszcze raz.
It's a new dawn and a new day and a new life for me.
Krzesło!
And I'm feeling good, so good, so good.
Wreszcie, wreszcie jesteś. Ile można czekać? Co tak długo? Zestarzałam się od tego czekania. Królik mi tu zaraz z głodu padnie.
Przestań dramatyzować. Wiesz, jak tego nie lubię. Miejmy to już w końcu z głowy.
Hi. Trzeba było dłużej spać.
Wiesz, czytałam ostatnio... Ależ ty jesteś okropna! Jak możesz tak robić? Przecież to jest biedne stworzenie.
Biedne stworzenie, biedne stworzenie.
Niczym ci nie zawiniło. Masz serce z kamienia? Zamiast go tak maltretować, mogłybyśmy mieć z niego jakiś pożytek. A bo to ja wiem, rękawiczki?
Żadnych rękawiczek.
No to nie wiem, może jakiś szalik albo futerko. Szkoda byłoby takiego pięknego ogonka.
Rękawiczki, szaliczki, może jeszcze jego łeb pod kominkiem sobie powieszę.
Ależ siostro, mówiłam coś o ogonku. Nasza matka miała rację. Zero w tobie przedsiębiorczości.
Naszej matki w to nie mieszaj.
To fenomenalne, z jaką precyzją się do tego zabierasz, ale daj już spokój. Pamiętasz, jak miałaś 5 lat? Chciałaś mieć świnię. Matka mówiła nie, ale ty nic nie rozumiałaś. Tak samo jest teraz. Tłumaczę ci, że taką puszystą kulkę lepiej przerobić na ubranie grzewcze albo chociaż na pasztet. I te uszy, jak mogłaś chcieć zrobić z niego mielonkę?
Nawet mnie nie denerwuj. Wiesz, że nie znoszę dziczyzny.
Już dobrze, kochany, zaraz będzie po wszystkim. Powiesimy cię za oknem, skruszejesz.
Zostaw go w spokoju. To jest moje zwierzę. Nie chcieliście dać mi świni, to teraz proszę. Zabieraj się stąd. Zamierzam dokończyć to, co zaczęłam. No, szybko.
Jak chcesz, ale jeszcze wspomnisz moje słowa. To byłby złoty interes.
Raz, dwa, trzy.
Jeju, naprawdę? Coś ty zmysły postradała? Jak się teraz wytłumaczysz babci? Matko kochana!
Hihihi, ma pchlarz, na co zasłużył.
Jesteś nienormalna. To był cały nasz spadek. Teraz to się nawet do jedzenia nie nadaje. Jak mogłaś to zrobić? Już nic nam nie zostało. Pomyślałaś chociaż przez chwilę? Ach, zapomniałam, że to ty.
Lepiej ze mną nie zadzieraj.
Zobacz, jaki piękny świat. Dlaczego zamykasz na to swoje serce?
Moje serce jest czerwone i czarne, królewno. Co ty sobie wyobrażasz? Że kim ty jesteś w ogóle? Od kiedy to tak się przejmujesz?
N N
Przepraszam, jest tu kto? Halo? O, a to ciekawe.
Witaj.
Kto to powiedział?
Ja.
Kto ja?
Jak ci na imię?
Bardzo przepraszam, ale ja zapytałam pierwsza, więc kim pan jest?
No dobrze. A więc ja. Jestem po prostu sobą, ot takim tam kotem. Nikim szczególnym.
Nie do wiary.
Obawiam się, że teraz twoja kolej.
Alicja, mam na imię Alicja.
I?
I?
Coś więcej? Skąd jesteś? Po co tu przyszłaś? Czego szukasz? Dokąd idziesz? Wszystko. Naprawdę, strasznie się z tobą rozmawia, dziewczyno.
Ale chwileczkę, dokąd pan poszedł? Gdzie pan jest? Panie kocie!
Jestem tutaj cały czas.
Nie chciałam pana urazić. Proszę się pokazać. Potrzebuję pomocy.
I na czym ona by miała polegać z mojej strony?
Szukam białego królika. Od jakiegoś czasu próbuję go dogonić, ale zawsze mi gdzieś ucieka.
Rozumiem. Jak ten królik wyglądał?
No, jak królik, biały królik. Strasznie się gdzieś śpieszył. Widział go pan? Dokąd on poszedł?
Pomyślmy. Nie, nie widziałem.
Musiał pan, na pewno tędy przechodził.
A tak, przypominam sobie, poszedł. W tę stronę.
Panie kocie, jest pan tu jeszcze?
Co jest, Alicja? Nie znalazłaś swojego królika?
Nie, poddaję się. Mógłby mi pan powiedzieć, którędy powinnam iść?
Cóż, to zależy w dużej mierze od tego, dokąd właściwie chciałabyś zajść.
Właściwie to wszystko mi już jedno.
W takim razie również wszystko jedno, którędy pójdziesz.
Chciałabym tylko dostać się dokądś.
Ach, na pewno się tam dostaniesz. Jeśli tylko będziesz szła dość długo.
Naprawdę nie wie pan, dokąd poszedł biały królik?
Marudził coś o herbacie, w bibliotece. No tak, przecież takie mądre miejsce. Nie wiem, nie słuchałem go.
Tylko gdzie ja tu teraz znajdę bibliotekę?
W samą porę, Alicja. Akurat brakowało nam jednego kompana. Siadaj, nalej sobie herbatki. Zającu, nalej jej herbatki.
Już leję herbatki.
Właśnie mieliśmy niestudniówkę, kiedy nam przeszkodziłaś.
Nie studniówkę?
No tak.
Ale co to znaczy?
Herbaty? Chętnie.
Ja też poproszę. No, to znaczy... Ech, i tak nie rozumiesz.
Masz, czytaj. Cukier dla mnie.
Idzie cukier.
Ale jak? Nawet nie wiem, jak zacząć.
Rozpocznij od początku, a później czytaj, póki nie dotrzesz do końca. Wtedy przestań czytać.
No tak, ale to jest rysunek.
Rysunek, rysunek. Instrukcja obsługi czajnika z dzióbkiem prostym starego typu.
Chciałbym czystą filiżankę. Przesuńmy się wszyscy o jedno miejsce.
Nalej sobie więcej herbaty.
Jeszcze w ogóle nie piłam. Trudno więc, abym nalała sobie więcej.
Chciałaś powiedzieć, że trudno, abyś nalała sobie mniej? Przecież znacznie łatwiej jest nalać sobie więcej niż nic.
Proszę, poczęstuj się czekoladą.
Nie widzę tu żadnej czekolady.
Bo wcale jej nie ma. Sklepkiem, sklepkiem.
Jesteście niemożliwi, aż mnie głowa rozbolała.
Jak na prawdziwych wariatów przystało, Alicjo.
Jak mnie ząb bolał, to wyrwałem.
Kiedy ja w ogóle nie chciałam mieć do czynienia z wariatami.
Na to nie ma już rady. Wszyscy mamy tutaj bzika.
Herbaty? Tak, poproszę.
Ja mam bzika, on ma bzika i ty masz bzika.
Skąd możecie wiedzieć, że ja mam bzika?
Musisz mieć, inaczej nie przyszłabyś tutaj.
Właściwie to przyszłam tu, bo podążam za białym królikiem. Myślę też, że najlepiej zrobię, jeśli będę to kontynuować.
Jeśli naprawdę chcesz go dogonić, to powinnaś naprawdę go gonić, bo czas ucieka.
Alicja, idziesz już? Czapkę włóż.
Panie króliku! Panie króliku! Proszę zaczekać.
O nie, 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 nie. Nie teraz. Nie mam czasu. Innym razem.
Ale przecież ma pan mnóstwo czasu.
Gdybym tylko żył z nim w przyjaznych stosunkach, to robiłbym z nim co chcę, ale tak nie jest.
Mam pewien pomysł. Mogę oddać panu swój czas.
Co takiego? Naprawdę? Mogłabyś? Nie, nie, to niemożliwe, nie mogę.
Dlaczego nie? Ja mam go całe mnóstwo, a i tak tylko się marnuje. Ciągle tylko wymyślam, jak go zabić.
O, czas nie lubi, gdy się go zabija. Poza tym strasznie nieuprzejme z twojej strony.
By jak można być nieuprzejmym dla czasu?
Ano można. Czas trzeba szanować, oszczędzać i tyle.
Ale dlaczego?
Tak już jest po prostu. Jeśli swój czas będziesz miała za nic, to i on za nic będzie miał ciebie. Ja swojego mam deficyt, także dlatego ten ucieka, bo może nie zauważyłaś, ale bardzo mnie się cieszy. I znaczy śpieszy.
Coś podobnego, zbzikowany jakiś. Przepraszam, chyba pomyliłam pomieszczenia.
O, doprawdy, Alicjo?
Ciekawe, bo mi się wydaje, że nie weszłaś tu przypadkiem. Coś mi też mówi, że już od jakiegoś czasu tutaj się kręcisz. To samo podpowiada mi także, że szukasz pewnego białego królika. Mylę się może, co, Alicjo?
Nie, w żadnym razie. Nie wie pan może, dokąd poszedł? Ale zaraz. Skąd pan to wie wszystko na mój temat?
Wiesz, jak mnie zwą? Absolem, a to dlatego, że wiem absolutnie wszystko. Nie wszystko.
Ojej, ale jak to możliwe?
Synu, wszystko jest możliwe. Trzeba tylko wiedzieć o sposobach, a tak się składa, że ja znam ich niemało. Wracając jednak do królika, to chodź, pokażę ci coś. Sam mam z nim problem. Widzisz? Od jakiegoś czasu go obserwuję. Próbuję wyśledzić, o co też mu chodzi z tą piłką. Patrzę dniami i nocami, ale nic. Cały czas mają przy sobie, jakby własnych nóg nie miał. Bardzo mnie to irytuje. Zobacz, nawet teraz. Piłka.
Like the legend of the phoenix, huh. All ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 The present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. Ah. We've come too far to give up who we are.
So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun.
Morał z tej bajki jest prosty i niektórym znany. Nie uczmy się do matury, bo i tak zdamy.
To get lucky. We're up all night to get lucky. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night.
Me press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next thousand fool. Press trigger, me no press people button. Nobody chat come face me with something. Like how me have 22 in a me something. Then I feel so forget the next thousand fool. Anytime you ready, put a wussy start war. See who no fi spread it out more from the guy.
My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. Karu boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. Karu boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy diggy.
Go now, wussy sit down and now watch your man a live. Watch your man a own now who a roll big. Sit down and a plan fi come put man pa fridge. Remember when you dig hole at who you fi dig. Certain little boy we all stop deal with. Claim say them a friend and them bad mind your frig.
My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. Karu boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy diggy. Karu boy no play with the bomb, the dang, the dang, diggy diggy.